Jakie mechanizmy prowadzą do insulinooporności i rozwoju cukrzycy?
Właśnie insulinooporność, no tak jak już powiedziałem, że to właśnie to nie jest choroba, nie? Chorobą jest otyłość, czyli otyłość tak jakby prowadzi do insulinooporności.
I można powiedzieć, że insulinooporność to nie jest choroba, tylko zaburzenie.
Wyżka kaloryczna to jest zaburzenie, tak? To jest zaburzenie, po prostu komórki beta trzustki muszą wydzierać coraz więcej insuliny mhm.
Mhm.
i w pewnym momencie no ta komórka prze-, przeenergetyzowana i w pewnym momencie mówi ok, stop, nie?
Jest przeenergetyzowana. Mhm.
I po prostu ta ins-, tak, i robi się oporna i my mamy wtedy właśnie hiperinsulinizm.
Robi się oporna.
Stosujemy jakiegoś tam leczenia na to, możemy stosować właśnie postępowanie tak zwane niefarmakologiczne, czyli to jest ten moment, jeżeli mamy kogoś z insulinoopornością, żeby właśnie wprowadzić tą dietę i wprowadzić aktywność fizyczną. I tylko, tylko poprzez aktywność fizyczną jesteśmy w stanie uwrażliwiać tkanki na insulinę, nie? Nie ma innej drogi, nie?
Mhm. No, okej.
<laughs> Po prostu yy,
No. Czyli ten trening jest tutaj bardzo ważny.
tak, jeżeli chodzi o uwrażliwienie tkanek na insulinę.
Mhm. Mhm.